Cofam się w czasie, widzę i patrzę, co robił Mati, co robi Anti, jak zaczął tracić całą nadzieję na dobrą muzykę, bo ludzie to łaki. O, siedzę na sklepie i robię bita. Zaczynam mieć gust dobrego krytyka. O. Gdzie jest cash, gdzie jest hash, gdzie te alko, gdzie kebab? Nie wiem, stary, ale napierdala mocno ten bas. Gdzie jest cash, gdzie jest hash, gdzie te alko, gdzie kebab? Nie wiem, stary, ale napierdala mocno ten bas. Znowu myślę o tej szmacie, jasne włosy, czarne gacie. Zmiętoliła mi mój mózg, aż do dziś tracę wszystkie myśli i też wątki, moje teksty gówno w worku. Ej, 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 moje teksty gówno w worku. A?
W worku jestem także ja, napierdala do dziś dnia. No i to się dziś nie skończy, póki ktoś mnie nie rozłączy. Alko mi pomaga spać, rano praca, w nocy grać. Rymy są tak kwadratowe, myśli rozwalają głowę.
Gdzie jest cash, gdzie jest hash, gdzie te alko,
gdzie kebab? Nie wiem, stary, ale napierdala mocno ten bas.
Gdzie jest cash, gdzie te alko,
gdzie jest hash, gdzie kebab? Nie wiem, stary, ale napierdala mocno ten bas. Czarne są jak ten Mercedes, co nim jeździ Small Black Money. Chyba kupię nowy kredens i pozdrawiam swoją mamę. Myśli w głowie mam już 1000, co dzień chcę czegoś nowego. Jutro zrobię, mogę przysiąc, nie pozwala na to ego.